Siemaneczko widzowie, z tej strony Illia. I dzisiaj chciałbym wam ogłosić, że za darmo sprzedaję jedno nasionko Dragon Fruita i jeden taki ten Burning Bud sprzedaję. Dragon Fruita sprzedam na następny tydzień, bo teraz nie można nasiona sprzedawać, ale Yandel taki, jak on się nazywał? Chyba Yandel. Jeśli ktoś nie wie, kto to Yandel, no chyba wszyscy wiedzą, kto to Yandel, to on stworzył Grow a Garden. No i on chce zrobić trady żeby można było tradować, ale nie pamiętam za dobrze, chyba to można i też na nasiona. Tak, no to jeśli ktoś chce jeszcze dostać Dragon Fruita, to musi napisać w komentarzach chcę Dragon Fruita, no i napiszcie swój nick. Dam wam trade'a. No i dam wam Dragon Fruita i takie coś. A ja kończę.